Klaustrofobia, przyczyny i objawy. Jak sobie radzi z klaustrofobii? Klaustrofobia, przyczyny i objawy. Jak sobie radzi z klaustrofobii? Klaustrofobia to lęk przed zamkniętymi pomieszczeniami, na przykład windami, ale nie tylko. Objawów klaustrofobii doświadcza kreska na równie kreska w przypadku znalezienia się w tłumie czy podczas jazdy małym samochodem. SKD się w ogóle jednak bierze ta fobia? CZ, ci sytuacji wywołujących objawy klaustrofobii da się uniknąć, innych zdecydowanie nie. Czy klaustrofobii mokreska na wice jako leczy? Poznaj przyczyny i objawy klaustrofobii i dowiedz się, jak sobie radzi z lękiem przed zamkniętymi pomieszczeniami. Klaustrofobia objawia się dr kreska NMRK, przyspieszeniem oddechu i czynności serca. Klaustrofobia zaliczana jest jedną z najczęstszych fobii według statystyk na kreskanego stopnia klaustrofobii mokreska e cierpi nawet do 7 populacji ludzkiej. Nazwa tego zaburzenia wywodzi się od dwóch słów, claustrum, pochodzącego z łaciny i rozumianego jako zamknięcie w jakimś miejscu, oraz phobos, wywodzącego się z greki i oznaczającego strach. Klasycznie klaustrofobia kojarzona z tym, kreska e cierpicy na niej pacjent doświadcza lęku, kiedy zostanie on zamknięty w ciasnym pomieszczeniu, szczególnie takim, które nie ma okien, przykładem mokreska e by winda, miejska toaleta czy komora urządzenia do badań obrazowych, np. do obrazowania metod rezonansu magnetycznego. W rzeczywistości jest jednak tak, kreska e napad klaustrofobii mokreska e by sprowokowany przez bardzo wiele innych sytuacji zdarza się, kreska e pacjenci doświadcza lęku związanego z fobii w przypadku znalezienia się w klaustrofobia mokreska e się rozwinie w dowolnym wieku, typowo jednak lęk przed przebywaniem w zamkniętym pomieszczeniu pojawia się w wieku nastoletnim.
Te bumie, LK występowa mokreska E szczególnie wtedy, kiedy opuszczenie takiego miejsca byłoby bardzo utrudnione, mabym samochodzie, samolocie, myjni samochodowej, tunelu, sklepowej przymierzalni. Ogólnie list sytuacji, które mogły woba LK wynikający z obarczenia klaustrofobii, mokreska naby jeszcze wydbu kreska A i wydbu kreska A podawane S nawet przykłady pacjentów, którzy doświadczają lęku podczas stania w długiej kolejce w sklepie czy w trakcie pobytu na fotelu stomatologicznym. Zasadniczo objawy klaustrofobii pojawia się wtedy, kiedy pacjent znajduje się w miejscu, z którego ci kreska koby boby si wydosta k kreska dyznas mo kreska e jednak za takowe uznawa całkowicie inne miejsce. Przy znalezieniu się w sytuacji, która prowokuje u niego LK, pacjent z klaustrofobii doświadcza mokreska e wielu kreska norodnych zaburzeń. Do najczęstszych objawów klaustrofobii zaliczane jest takie problemy, jak uderzenia gorca, silne wzmokreska e niepotliwości, doktor kreska e nie RK, przyspieszenie czynności serca, przyspieszenie CZ stoci oddychania, uczucie duszności, uczucie ci kreska koci lub bólu w klatce piersiowej czy brzuchu, zawroty głowy, nudności. Powy kreska ej wymienione zostały somatyczne objawy lęku związanego z klaustrofobii. Pacjent podczas takiego ataku mokreska e jednak równi kreska zmaga się z dezorientacji, mokreska e musi te kreska wydawa, kreska e niebawem zginie. W skrajnych sytuacjach dochodzi mokreska e nawet i do wystąpienia u pacjenta napadu paniki. Klaustrofobia, przyczyny wyru kreska nianych jest co najmniej kilka kreskanych teorii dotyczących potencjalnych przyczyn klaustrofobii. Jak w przypadku wielu innych schorzeń organicznych i zaburzeń psychicznych, o wpływ na rozwój klaustrofobii podejrzewane jest dziedziczone przez nas geny.
Klaustrofobii mo kreska e myśli niejako równie kreska ampersand zarazi. Mowa tutaj o zjawisku warunkowania. Związane z tak mo kreska liwoci jest to, kreska e kreska eli u naszych rodziców występuje klaustrofobia, sami znajdujemy się w grupie zwiększonego ryzyka tego, kreska e problem ten pojawi się i u nas. W przypadku takiej przyczyny klaustrofobii dziecko obserwujce swojego opiekuna, zmagającego się z fobii, miałoby niejako przejmowa jego zachowania, uczy się ich i po pewnym czasie i u niego miałoby dochodzi do klaustrofobii. Zamokreska liw przyczyn klaustrofobii uznawane bywają równie kreska rozmaite przykre wydarzenia, których w trakcie swojego kreska życia doświadczaj pacjenci. Doprowadza do rozwoju klaustrofobii mok zdarzenia, które doświadczane ju kreska później prowadzi do występowania objawów klaustrofobii. Jako przykład mokreska na tutaj poda sytuację, gdzie CZ bowiek, ZW baszcza dziecko, by zakar zamykany w jakim ciasnym pomieszczeniu czy te kreska takie zdarzenie, gdzie dana osoba zatrzasnba się w toalecie i przez długi czas nie mogła z niej wyjść. Mo kreska liwe jest równie kreska i to, kreska e klaustrofobia ma podbo kreska e organiczne. Taki wniosek wysunięto na podstawie obserwacji, kreska e u niektórych osób cierpiących na tę fobię ich ciało migdałowate struktura mózgowia związana między innymi z odczuwaniem strachu i zaangażowana w reakcję walki i ucieczki ma mniejsze rozmiary niż kreska u ludzi nieobarczonych klaustrofobii. Warto wiedzieć klaustrofobia, rozpoznawanie stwierdzenie, kreska e pacjent cierpi na klaustrofobii, mo kreska liwe jest po zebraniu z nim szczegółowego wywiadu dotyczącego tego, w jakich sytuacjach pojawia się u niego LK oraz w jaki sposób ten kreska ELK się przejawia, czyli czy pojawia się u niego opisane powy kreska E objawy klaustrofobii. Znaczenie ma równie kreska inne aspekty, takie jak na przykład to, czy pacjent stara się jak najbardziej unika sytuacji, które wywołuje w nim LK, na przykład wstrzymuje się on od J kreska D kreska Enia wind nawet wtedy, kiedy musi pieszo wejść na 10 pitro.
Ważne jest tak kreska E to, czy pacjent odczuwa LK nie tylko wtedy, kiedy kreska doświadczy on nieprzyjemnej dla siebie sytuacji, ale i wtedy, kiedy tylko ją sobie wyobrazi. Zanim jednak u jakiegokolwiek pacjenta zostanie rozpoznana klaustrofobia, konieczne jest wykluczenie innych potencjalnych przyczyn pojawiających się u niego dolegliwości. W diagnostyce RU-nicowej klaustrofobii pod uwagę brany jest przede wszystkim zespół stresu pourazowego PTSD oraz zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne OCD. Jak leczy klaustrofobii? Bywa czasami tak, kreska E klaustrofobia ustępuje całkowicie samoistnie i funkcjonowanie pacjenta całkowicie powraca do normy. U niektórych ludzi tak się jednak nie dzieje, takim osobom zdecydowanie kreska naju kreska poleci skorzystanie z której z mokreska liwoci leczenia klaustrofobii. Nie trzeba zapewne nikogo przekonywa, kreska E terapia mokreska E doprowadzi do poprawy funkcjonowania w kotcu CZ, ci sytuacji, na przykład korzystania z windy. Pacjent z klaustrofobii rzeczywiście mokreska E unika innych jednak, choć kreska by jazdy samochodem czy przebywania w tebumie, uniknie kreska jednak trudniej. W leczeniu klaustrofobii najistotniejszą rolę odgrywa psychoterapia. Wykorzystywane u ludzi z fobii mogły kreska rodzaje psychoterapii. Jeden z najczęściej stosowanych jest psychoterapia poznawczo-behawioralna. Inny metod terapeutyczny, czasami polecan pacjentom z klaustrofobii, jest terapia ekspozycyjna. Polega ona na tym, kreska E w kontrolowanych warunkach pacjent eksponowany jest na wywołujce w nim LK sytuacji. Osoba prowadząca terapii wskazuje wtedy leczonemu, kreska E w danej sytuacji absolutnie nic mu nie grozi. Terapia ekspozycyjna ma na celu niejako oduczy pacjenta doświadczania LQ. Pomocniczo, ale tak naprawdę rzadko, osobom cierpiącym na klaustrofobii zalecane bywa leczenie farmakologiczne.
W tym przypadku stosowane bywają przede wszystkim preparaty przeciwdepresyjne oraz przeciwlękowe, jeśli jednak zaleca się je osobom z klaustrofobii, to tylko tym, u których objawy LQS najsilniejsze. Podkreślenia wymaga to, kreska E farmakoterapia mo kreska E by tylko dodatkiem w leczeniu klaustrofobii podstaw jest psychoterapia. Warto wiedzieć, jak sobie radzi z klaustrofobii. Nie wszyscy pacjenci korzystają z mokreska liwoci leczenia klaustrofobii, te za osoby, które podejmą się terapii, mok przed jej zakończeniem doświadcza jeszcze napadów swojego LQ. Obu wymienionym grupom pacjentów mokreska napoda kilka wskazówek dotyczących tego, jak mogą oni postępować w sytuacji, kiedy doświadcz napadu swojego LQ. Poleci im mokreska na takie techniki jak głębokie oddychanie. Warto jest spróbować w trakcie napadu głęboko i bardzo powoli oddycha mokreska E to pomóc w uspokojeniu się, skupienie się na jakim przedmiocie, odwrócenie uwagi od budcelka sytuacji mokreska E pomóc w przywróceniu równowagi, mokreska na przerzuca swoją uwagę na bardzo proste rzeczy, chociaż kreska by na poruszajce się wskazówki zegarka, pomylenie o jakim przyjemnym zjawisku, podobnie jak po wykreska ej opisana czynno, ma to na celu odwróci uwagę pacjenta, powtarzanie sobie, kreska ELK jest bezpodstawny i tak naprawdę w danej sytuacji nie ma kreska żadnego rzeczywistego zagrożenia.